Wśród katalogu grzechów głównych ojcowie Kościoła umieszczali kiedyś smutek. To smutek z powodu czyjegoś dobra. Dobro mojego brata, dobro mojej siostry nie jest powodem do uwielbienia i do radości, ale staje się dla mnie powodem do smutku. Dzieje się tak zawsze wtedy, gdy sam nie umiem dostrzec, jak bardzo przez Boga ja sam jestem obdarowany, jak wiele Pan dał mi. Ojcowie ten grzech traktowali tak bardzo mocno, ten smutek, ponieważ widzimy to w tym pierwszym czytaniu, właśnie to smutek z powodu tego, że ofiara Abla została przyjęta, zaprowadza Kaina do morderstwa, do zabicia swojego brata, do zabicia z jakiejś nienawiści. Ocalające przed smutkiem, ocalające przed nienawiścią jest rzeczywiście dostrzeżenie tego, jak wiele Bóg mi dał i życie w uwielbieniu, życie w dziękczynieniu.
Za Jezusem podążają tłumy tych, którzy zobaczyli w Nim Mesjasza. Wielu z nich doświadczyło pocieszenia, słuchając Jego nauk. Niektórzy zostali uzdrowieni, nakarmieni chlebem, który w cudowny sposób został rozmnożony. Ale za Jezusem jak cień podążają również faryzeusze. I ci specjaliści od Pana Boga, oni nie wierzą, nie chcą uwierzyć, mają tysiąc takich pytań, wątpliwości, roztrząsają, co by zrobić, żeby to nie był On. Na wszelki wypadek próbują się jakoś przed Bogiem zabezpieczyć. Tam, gdzie pojawia się Jezus Chrystus, tam pojawia się dostęp do samego Boga, tam pojawia się życie, tam pojawia się nadzieja. Faryzeusze są tacy mocno antykoncepcyjni. I to, co chyba w tej Ewangelii warto dzisiaj usłyszeć, bo jest ona rodzajem sporu z faryzeuszami, to to, że Pan Jezus chce od nich odejść, chce się od nich oddalić, nie wdawać się w takie debaty. W średniowieczu, to też kardynał Ratzinger kiedyś zacytował, była taka teologiczna zasada mówiąca, czy taka mądrość teologiczna, mówiąca o tym, że rozum ma nos z wosku.
To znaczy ten nos jest taki plastyczny, on może się tak za różnymi zapachami tam przekierowywać, różne racje, różne argumenty i faryzeusze stają przed Jezusem i mówią: no czym się wykażesz, jaki to będzie znak, co jeszcze zrobisz takiego, żebyśmy mogli uwierzyć. Nos z wosku. A prosty człowiek mówi: to jest Pan, spotkaliśmy Pana, idziemy za Panem, bo wierzy swojemu sercu, które zostało dotknięte przez Boga.